Siemanko, siemanko, z tej strony Rajek, witam was w kolejnym odcinku z Shakes and Fidget W pięćdziesiąt. Tydzień minął od startu serwera, jak widzicie dziewięćdziesiąty piąty level, także myślę, że nie jest zły wynik. Yy, mam dostępnego kowala, pupile odblokowałem, już tutaj niektóre nakarmione, także bardzo fajnie. Będziemy szukać klucza do ósmego lochu, niedługo już portale wejdą w grę, yy, portale gildii. Zaczniemy normalne lochy, no będzie się działo, będzie się działo, nie ma co. Yy, ale ogólnie może jeszcze pokażę wam, jak twierdza wygląda. Twierdza buduje się zaraz na dziesiątkę, następnie kwatery dziesiątka, kopalnia klejnotów następnie pójdzie na dziesięć, bo mógłbym już przyraszować ten level. Myślę, że jakbym się przebrał i tak dalej, to na spokojnie zamknąłbym dziewięć podstawowych lochów. Natomiast, natomiast mi bardzo zależy na tym, żeby zgrać czasowo zamknięcie dziewięciu lochów oraz wydropienie serca ciemności. Serce ciemności dropi z kopalni dziesiątki, także kopalnia dziesiątka będzie się budować jakoś dwa dni. No troszkę, troszkę czasu braknie względem mojego levelowania i dlatego nie chcę tak puszować aktualnie z lochami. Natomiast myślę, że w przyszłym dniu, czyli jutro, e, pojawi się taki odcinek, gdzie sobie coś tam poklikam. Ten odcinek jest głównie taki, żeby pokazać wam, jak wygląda, wygląda konto, serwer y, po tygodniu od startu w zasadzie. Może przejdziemy do topki, tutaj niewiele się zmieniło od ostatniego odcinka, tak na dobrą sprawę. Jak widzicie, no już dwieście pięćdziesiąt powoli dochodzą. Tutaj jest jeden ziomek, Uniwersek dokładnie, który ma już dwieście pięćdziesiąt, tylko o dwieście pięćdziesiąty drugi tylko jest rozebrany. Yy, no, także... Także chłopaki cisną na ostro. No serwer ma bar- bardzo wysoki poziom, nie ma co się oszukiwać i bardzo fajnie. Ja liczę na to, że ten serwer będzie długo trwać. Będzie długo trwać, będą aktywni gracze i o to, o to chodzi. Eee, ostatnio co? Ostatnio troszkę porobiłem lożki. Porobiłem troszkę lożki, tylko gdzie to jest? Eee, to jest to. To jest to. Ostatnio porobiłem lochy, troszkę poodświeżałem gabinet magii, z czego możecie zauważyć, że mam troszkę przedłużone poty, ale to dobrze, bo ja teraz je kupowałem po tysiąc siedemset golda i no, na mój level aktualnie to jest dużo, ale w przyszłości tysiąc siedemset golda, a trzysta tysięcy golda to będzie różnica. Koniec końców wydałem tysiąc siedemset golda, a nie trzysta tysięcy, bez względu na tym, na jakim to poziomie rozgrywki było. Wściekły niedźwiedź brunatny. On wczoraj padł? O proszę. Ja ostatnio z nim się tyle męczyłem, a on wczoraj padł. Nawet nie pamiętam, żeby padł. Powiem wam, ogólnie też jestem z odcinkami do tyłu, bo to nagrać, to po pierwsze, a jeszcze zmontować, a czas nie zawsze pozwala. Taka piękna rózga mi wypadła, no cudowna. Chyba ją mam aktualnie, tak jest. Fajna różdżka, już druga mi dropnęła na tym serwerze. Tutaj pierwsza, tutaj druga. Fajnie ogólnie, bo to kiedyś była rózga, na szczęście teraz jest na trzy cechy, także profit z zmian. Yy, I tak, to padł. I wulkaniczny olbrzym padł, o proszę, go, z nim, z nim też się męczyłem. Ale nowa rózga, no to wiadomo, że bez problemu, cyk, cyk i fiku miku nie ma gościa, nie? Dobra, pokonany, pięknie. Mm, irytuje mnie trochę te skakanie w tej poczcie. Chciwy gremlin, sto dwudziesty ósmy level, zobaczmy. To, to jest y, zwiadowca, także wiadomo, ze zwiadowcami jest lżej względem wojowników. Jakiś itemek tam dropnął, ale nie przydał mi się. Dobra, co teraz? Król Jaszczur. No to był boss w piątym lochu, także, także wiadomo. Ja to wczoraj pocisnąłem sobie te lochy, dlatego wbiłem mi dziewięćdziesiąty piąty level i piękny krytyk na koniec za pięćset milionów. Właśnie to jest przyjemność z grania magiem, jak on zajebie takiego kryta i się przeciwnik zwija. O, zobaczcie na przykład to. Tutaj mag na maga. Mimo że sto trzydziesty szósty level, on padł chyba za pierwszą darmową próbą, także, ee, także tak to wyglądało. Następnie Smok Ciemności. To jest bodajże dokładnie wojownik. Tutaj nie pamiętam, czy się męczyłem, nie kojarzę, żebym się męczył, więc chyba się nie, niekoniecznie męczyłem. Mm, ale padł na szczęście. Koniec końców, ładny na, y, naszyjnik mi dropnął i super. Następnie jest, o, piekielny cyklop. Piekielny cyklop, a to jest siódmego lochu. sto trzydziesty ósmy level, no dziwne, że takiego wojownika pokonałem, bo to już nie jest byle leszcz. A tu proszę. Pięknie pokonany. Mm, piekielny cyklop, żywiołak ognia. To jest mag, sto czterdziesty drugi level, więc on bez problemu również padł. Tutaj w tych walkach mag na maga liczy się bardzo, kto ma więcej inteligencji po prostu, ze względu na pozostałe statystyki. No i ohydny, okrutny gremlin w zasadzie sto czterdziesty czwarty level. Zobaczmy, to już jest, to już jest troszkę, no, on podejrzewam, że mógł mnie troszkę przyblokować, aczkolwiek pewności nie daje. Eee, tak, pupile, pupile nakarmione z tego co widzę. Okej. Tutaj twierdza ogarnia się, także super, atak oddam.
Póki mogę. Oj, coś przycięło. Teraz ciągle kopię kamienie w ogóle, bo po pierwsze na nich zarabiam, a po drugie, a po drugie też i potrzebuję tych kamieni na zapas. Gdy będę budować kopalnię klejnotów, to nie będę miał możliwości kopania klejnotów, tylko będzie się kopalnia budować. Także muszę troszkę na zapas nakopać. A dzisiaj co jeszcze? Z racji, że mamy kowala, weźmiemy ulepszenie przedmiotu na dwadzieścia razy. Jest ulepszony dwadzieścia razy. I darmowym kosztem po prostu zdobywamy osiągnięcie bezkres możliwości. Bardzo fajnie, bardzo mnie to cieszy. Zrobię sobie jeszcze screena, tak w razie czego do miniaturki może mi się przydać. Eee, I tak, yy, bardzo fajny sposób na to, żeby w zasadzie bez wydawania surowców sobie ulepszyć i zrobić usi-, osiągnięcie bezkres możliwości, bo jak wiadomo na wyższym poziomie jest to problematyczne, dlatego trzymałem tą rózgę od pierwszego levela, żeby zrobić takie coś. Teraz mogę ją sprzedać, nie jest mi do niczego potrzebna. Mm, no i co, idę na arenę i zaczynam awkę tak w zasadzie. Zaczynam awkę, zobaczę jeszcze, e, proste misje dzienne. Także dobra, lecę z aweczką. Pyk, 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 jazda, jazda, biała gwiazda, szybki wybór, twoja stara to rozgwiazda. Oj, jest, jest kluczyk, jest kluczyk, także ja biorę, ja biorę. E, I co, może wejdę do tych lochów. Ej, w ogóle, ostatnio sobie robiłem awkę na telefonie i jest możliwość pomijania misji za oglądanie reklam, kurwa. Czajcie to? Oglądam pięciosekundową reklamę i mi pomija y, dziesięć minut misji bez użycia klepsydry. No ja, ja nie wiem, o co chodzi. Nie powinno tak być w tej grze. Klepsydry są od tego, żeby dzięki nim pomijać, a nie dzięki reklamom. A, a co do reklam, mogłyby się pojawiać częściej, ponieważ no ostatnio jest bieda i mam czterdzieści trzy tylko szczęśliwe monety, no halo. dwadzieścia grzybów na dzień za kręcenie kółkiem. No nie idzie mi to po drodze, wolę sobie zdecydowanie obejrzeć reklamy i, i jakoś zarabiać te dwieście no lucky coinsów dziennie i kręcić za darmo, a nie dwadzieścia grzybów na dzień, bo to masakra. Dobra, sto trzydziesty drugi level, zobaczmy, czy uda mi się go pokonać. Czy uda mi się go pokonać? Co padnie, to padnie, co nie, to nie. Trudno. No, powinien paść, bez jakichś większych problemów. Dał rękawicz, rękawiczki, dziewięćdziesiąty szósty poziom, dobra, super. U, cztery tysiące, ja to do kowala wrzucam. No nic, no. Na razie do kowala wrzucam, po pierwsze jest kocioł w kuźni, po drugie, no, chcę codziennie wrzucać te itemy, bo to wiadomo, darmowe surowce. Zobaczmy, sto czterdziesty, sto czterdziesty szósty, tu sto pięćdziesiąty, no to ten jest najbliżej do padnięcia. No i go sobie mogę kliknąć jakoś, mam nadzieję, że on, kurczę, jakoś padnie, bo nie chcę tracić na niego grzybów.
Dobra, padł. Mm, również do kowala. No i nie wiem, czy jest sens klikania dalej. Tu sto pięćdziesiąty czwarty, sto czterdziesty szósty wojownik. No to ja myślę, że dopiero jak coś przebiorę sobie, no to będzie sens go klikać. Tutaj sto pięćdziesiąty zwiadowca, to już byłby większy sens go klikania, bo to jest boss i na pewno da epika, nie? E... Dobra, pierwszy pasek za mną już. Fajnie tutaj w ogóle, w ogóle jak nie miałem jeszcze kowala, to mi te już metale, nie metale i tak dalej leciały. A miałem tam osiemdziesiąt... Uuu, jaka misja. A miałem tam osiemdziesiąty któryś level. Także no, spoko. Dobra, drugi pasek. Kurczę, m-, mógłby jakiś epik sobie dropnąć, nie? To by było przyjemne. Yy, dobra, poni koni, pyk, cząp. O, wypas pupili. Super. Całkiem przypadkowo. Nie planowałem tego. Ciekawe, czy zdobiję dzisiaj zawki z koła i z areny i tak dalej. Czy z takich czynności codziennych dobiję dziewięćdziesiąty dziewiąty level. O, tajemnicze odłamki. Bardzo fajnie, biorę.
Tutaj to. No i powoli zbliżamy się do końca awanturniczości. siedemdziesiąt siedem tysięcy. I tutaj to jest trzeci pasek. To pamiętać, żeby zostawić dwie i pół minuty, o ile będzie to możliwe, a chciałbym, żeby było możliwe. I dobra, ile tutaj mam do... No jak sześćdziesiąt koła dostanę za dwa i pół misję, no to będę, będę ok. No i osiemdziesiąt pięć tysięcy, super. Dobra. Ostatni metal, dwa i pół tysiąca. Mm, żołnierz. O, za kreble się trafił, także w porządku. W ogóle jak w twierdzach stoję, top trzysta siedemdziesiąt, dobra. No i co? Yy... Walcz na arenie to sobie zrobię. Ile jeszcze mi zostało? Dwie walki zostały. Mm, kręcią, tutaj nakarmione pupile. Zobaczę w ogóle, czy już wszystkie mam jakby tak, że tak powiem, wymaksowane. O, tutaj mogę pokonać, dobra. E, tutaj dziesiąty i tutaj dziesiąty level, dobra. E, to co? Doktor Aba W W, nie? O, jakaś rózga. Jaki ona ma damage, kurwa. Szkoda, że na wytrzymałość. Ale ja sobie ją odłożę i pomyślę, czy jej nie wymienić. Bo ten damage, no, może sporo nam zmienić, nie? Dobra, sto cztery tysiące, nigdy jeszcze nie miałem tyle kwitu na koncie. I prawie dziewięćdziesiąty dziewiąty level, także mało brakowało, jakby lepiej exp poleciał, yy, no to byłby dziewięćdziesiąty dziewiąty. sześćset osiemdziesiąt. Hmm. Dobra, teraz tutaj sobie podwinę z racji, że te statystyki są tanie do pięciuset pięćdziesięciu, ok. Tutaj do trzystu można te boki podbić. dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć. Dobra, do trzystu. Mhm. Pięknie, czterysta dwadzieścia to na... A, możemy podbić do czterystu pięćdziesięciu, czemu nie? Dobra, czterysta pięćdziesiąt. No i co? Myślę, że resztę w inteligencję. Jeszcze ostatni atak na arenie. Zobaczmy sobie, jak z Wolfim sobie poradzę. No i pięknie. Ja też jestem na niskiej pozycji z racji, że mm, jakby na noc sobie zdejmuję broń i wtedy ludzie mnie atakują i tak dalej. Ja tracę przez to pozycję w rankingu, dzięki czemu jest mi łatwiej później sobie zrobić dziesięć darmowych ataków na arenie. Klaser prawie sześćdziesiąt osiem procent. Coś trzeba pokombinować, bo tutaj jeszcze no ogólnie ładnie już wygląda, ale poszczególnych itemów z takich leveli no to mi brakuje, trzeba będzie poszukać, przysiąść i tak dalej, nie? Mak no to ładnie wygląda, ale wojownik, zwiadowca no nieco gorzej, nie? Dobra, dzięki za oglądanie, trzymajcie się, do następnego. Yo!